Nawet fajna dzisiaj pogoda, dwadzieścia stopni na plusie. Lekki jest wiatr, no ale w niczym to nie przeszkadza i jest spoko. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Tak wiem, przez ostatnie, no nie wiem ile to mogło być, pięć dni nie było filmów. No ale to przez to, że miałem sporo rzeczy prywatnych do ogarnięcia, nie było czasu. No jak dobrze wiecie, jest maj. Wszyscy nauczyciele teraz tego, co nie zrobili w ciągu roku, nadrabiają teraz. Wszystkie te sprawdziany, kartkówki, wszystko normalnie jest teraz do pisania. Więc no, no filmu nie było. Postaram się od tego momentu robić filmy regularnie. Czy to będą dwa czy trzy dni, to jeszcze nie wiem. Ustalimy, poinformuję Was o tym i będę według reguły jakieś te filmy dodawał. We wakacje też będzie naprawdę sporo filmów. Też powiem w jakiej kolejności, w jakie dni, co ile dni, jak to wszystko będzie wyglądało, ale to wszystko z czasem. Dzisiaj, jak i wczoraj, sprzątałem klatki królikom. Jak widzicie, mają posprzątane, słomy naścielone mają trochę i z czasem im dościelę, bo później mają za dużo. Tutaj tak samo, nasze pociechy. Te będę oddzielał we wtorek, bo przyjdzie mi paczka z futerkowy z poidłami, z karmidłami i z paśnikami. Te młode skończyły teraz we wtorek już osiem tygodni, więc trzeba by było to zrobić już we wtorek, ale że nie mieliśmy poideł, bo zamówiłem dopiero dzisiaj, zwlekałem z tym cały tydzień, z dnia na dzień to przekładałem, aż w końcu mówię, trzeba się za to zabrać, bo trzeba przecież te króliki, te młode nie, tylko samice przecież tutaj odłożyć. Przyjdą we wtorek, najprawdopodobniej będziemy odsadzać, no i te też niedługo będą do odsadzania, ale muszę zobaczyć, ile one w ogóle mają. Te teraz będą miały we wtorek dziewięć tygodni dokładnie. Co z tą samiczką? Samiczka się nam nie okociła, samiczka bardzo nerwowa, tam nadarła nam puchu jeszcze przed sprzątaniem klatki, przekopywała ściółkę. No nie wiedziałem co jest, trochę się bałem, że nie może się wykocić i no po prostu zdechnie nam, bo wiadomo, jak samica się nie może wykocić i nie poda się jej tej oksytacyny. Nie wiem, czy dobrze to w ogóle wymawiam. Doradzała mi Spinali w tym, bardzo dziękuję za pomoc. E, no i samiczkę dopuściłem do samca, bo tydzień po wykocie i nic się praktycznie nie działo. Samiec ją pokrył dwa razy, jeżeli ktoś by pytał, wiedeński, niebieski. E, dzisiaj zrobiłem powtórkę, no i najprawdopodobniej ostatnim razem samica się nie wykociła, w ogóle nie była kotna i będziemy czekać kolejny miesiąc za młodymi. Tutaj w króliczarni nie jest tak gorąco, jak na dworze jest trzydzieści dwa stopnie, tutaj może mamy szesnaście, osiemnaście, więc no na spokojnie samiczka nam się wykoci i będziemy mieli kolejne mieszańce. Tutaj sobie wszystkie kluchy rosną. Stan y, u Nowozelandów jest taki sam nadal. Tutaj mamy cztery młode, tutaj mamy osiem młodych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Tutaj sobie nasze Trzy pociechy rosną. Za chwilę będę w ogóle im rozdawał jedzenia, bo mamy już godzinę. Godzinę mamy szesnastą trzydzieści, więc powoli będę się musiał do tego brać. Co dalej? Miniaturka ma również posprzątane. Nasz mały agresorek. No, ale ma posprzątane. Co tutaj? Bo tutaj się no naprawdę pozmieniało przez ostatnie czasy. Za szczęśliwie tutaj w tych królików nie było. Ale to wszystko zobaczycie za chwilkę. Tutaj samczyki mają posprzątane. Jeden bąbelito. No. W ogóle ten samczyk tutaj, jeżeli ktoś nie wie, zobaczcie, jaką on ma fajną okrywę. O. Widzicie to? I to bez żadnych takich wspomagaczy do wody, bez niczego, bez wyczesywania. Ten samczyk cały czas tak ma. Tym jeszcze wylinka się nie skończyła, nadal się wszędzie sypią. Eee, H-fortę miałem dawać, no ale nawet filmów nie miałem czasu nagrać, a co dopiero dawać H-fortę. Będziemy to dawać jutro najprawdopodobniej, żeby ta wylinka jak najszybciej się skończyła. Tutaj samczyk drugi ma też posprzątane. Pyza nasza. No. E, co u wiedeńskich niebieskich? Wiedeńskie niebieskie, tutaj mamy samczyki trzy. Na razie siedzą razem, nie rozdzielam ich, póki się nie gryzą i nie są nerwowe, to mogą siedzieć razem. Tak wyglądają te samczyki. No, są na sprzedaż dwie sztuki. Jedna zostaje u mnie, już mam taką wybraną, można powiedzieć. E, samiczki tak samo siedzą sobie razem. Samiczki to dosyć długo mogą siedzieć razem. Tutaj mamy jedną, drugą, trzecią. Tak te samiczki sobie wyglądają. Ona sobie słomę tam wcina. Będę jeszcze musiał im siana przynieść, bo zjadły wszystko. No i z tych samiczek też są dwie na sprzedaż. Dwie na sprzedaż, jedna zostaje, czyli łącznie u mnie parka zostaje. Ta samiczka, jak dobrze wiecie, jest do zlikwidowania. No, ale to ona razem z mieszańcami pójdzie. Tutaj mamy nasze małe glutki. Glutków jest nadal raz, dwa, trzy, cztery. Gdzie jest piąty? Tu jest piąty. Cała ekipa się trzyma. Kupiłem im takie podstawki do rurek. Teraz już wyżarły te, ten owies cały z mieszanką i zostały same łuski. No ale sprawdza się. Takie coś siedem dziewięćdziesiąt chyba. I jak najbardziej na plus. Dzięki tym boczkom nie wysypią te króliczki, sobie wcinają. Tutaj mamy ekipę białych. Białe króliczki. Hej, nie uciekaj. Samiczka. No i one również mają takie coś. Za jednym razem kupiłem. Nie uciekaj, mały. I tutaj mamy sześć króliczków. Tak sobie biegają. I również będę im musiał dosypać jedzonko.
Zamykamy klatkę i teraz przejdziemy sobie do tych królików i tutaj za wesoło to nie jest. Ile tutaj zostało królików? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Było na początku dziewięć, później liczba spadła do siedmiu i teraz liczba spadła do pięciu. E, no samiczka taka duża to ona nie jest. Niestety nie dała rady ich wykarmić. Zostały tylko te największe, najmocniejsze sztuki. E, tutaj, o, jak dobrze widzicie, też mają to ten dekielek. Tutaj dostaję samej paszy. Tutaj jest mieszanka paszowa, żeby ta samiczka miała te mleko i dała radę je wykarmić. No trochę szkoda, że cztery sztuki odpadły, ale no, to nie moja wina, to nie wina królików. Po prostu nie była w stanie ich wykarmić i wiem, że takie duże mioty dla pierwiastki, bo jest to pierwiastka, nie są takie no dobre, jak się wydawało. No ale trudno, teraz już nic nie zrobimy z tym. Tutaj <laughs> zobaczcie, chciały wyskoczyć. Nic już z tym nie zrobimy, było, minęło, zostało nam pięć. Fajnie sobie urosną. Ale on bryka tam. Fajnie sobie urosną. No i... No i co? I podrosną. I zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Co u naszych mieszańcy? U mieszańcy posprzątaliśmy sobie jedną połowę, tylko samicę. Samców, no powiem wam, że zbytnio dzisiaj nie miałem czasu. Ogarniemy to w, w tygodniu jakoś, we wtorek, w środę. I to, no i będzie wszystko posprzątane w sumie. Tutaj samiczki mają posprzątane, dościelone mają słomy dwie garstki. Będę je musiał dościelić za chwilę, bo mam tutaj przyniesione. Dościelimy i będą miały sucho. Będę się brał za rozdawanie sianka. Tata mi tutaj przyniósł. Od razu sobie ustawiamy. Jak to jest z naszą lampką na owady? Zdaje egzamin czy nie zdaje? No oczywiście, że zdaje. Much, no jak wiecie, wśród królików czy wszędzie jest teraz sporo, bo zrobiło się ciepło i ta lampka, jak jest ciemno, przyciąga. Tutaj macie nawet jakąś muszkę, taką, czy to ćma, czy to mucha, nie wiem. Ale no spaliła się. To tak mruga, jakieś tam światło ultrafioletowe daje i te muchy przyciąga. Teraz królikom rozdamy wodę i przy okazji odpowiem na wasze pytania, które często powtarzają się w komentarzu. No i chcę, żeby każdy wiedział. E, czy będę jechał na jakieś wystawy w tym roku? E, będę jechał na pewno. Pojedziemy sobie do Konina. Pojedziemy sobie teraz najprawdopodobniej w czerwcu do Sielinka. E, pojedziemy sobie na Pniewy. Pojedziemy sobie, jak będzie, do Konstantynowa Łódzkiego.
I pojedziemy sobie może do Wielunia. To nie jest jeszcze pewne, ale możliwe, że tak. Te pięć wystaw chciałbym na pewno odwiedzić. E, czy mam teraz jakieś króliki na sprzedaż? Na ten moment na sprzedaż są dwie samiczki wiedeńskie niebieskie z tej tutaj klateczki, dwa samce wiedeńskie niebieskie z tej klatki i są one w wieku czterech miesięcy i tygodnia chyba. Tak mi się to wydaje. Ale tak to będzie, bo jedenastego stycznia zostały urodzone. Niedługo będą też na sprzedaż te z tego miotu. Nie wiem ile sztuk, nie wiem jaka płeć. Muszę zobaczyć tak samo jaka płeć będzie tutaj i zostawić sobie coś na pewno z tego. Czy samcze, czy samice, to jeszcze nie wiem. Coś będę chciał na pewno zostawić, żeby zobaczyć jak to wszystko wyrośnie. Woda się skończyła, lecę po kolejną i będę odpowiadał dalej na pytania. Lejemy wodę dalej. Kolejne pytanie, czy będę kiedyś miał na sprzedaż mieszańce z mojej hodowli? Odpowiedź jest nie, mieszańce są tylko wyłącznie dla mnie. Na mięsko, na pasztecik, nie wiem, na każdą potrawę jaka tylko istnieje, ale tylko zostają dla mnie i nie chcę sprzedawać mieszańcy żadnych. Dobra, mamy zamknięte. Kolejne pytanie było takie, czy będę miał kiedyś kod rabatowy dla widzów z jakiegoś sklepu? Szczerze mówiąc, to nie zależy ode mnie. Ja nie wiem. Jeżeli jakaś firma będzie chciała i będą fajne warunki, to jak najbardziej. Ale to wszystko zależy od nich. Tutaj jeszcze samiczką wody trzeba nalać. Kurde, pod tym regipsem to tak średnio się nalewa tą wodę. Ale jakoś trzeba tutaj dojść. Może to podniesiemy. O, bez reszka w konewce. Dobra. Nalane. Konewkę odkładamy. Wszystkie króliki wodę dostały. Teraz będę sobie rozdawał sianka. A w tym filmie będzie to wszystko. Możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, jakiś komentarz dla zasięgów, bo powiem wam, że ostatnimi czasy te zasięgi trochę spadły. W porównaniu do ostatnich miesięcy, a te, no to zasięgi spadły. Jest to pewnie spowodowane tym, co mówiłem na początku filmu, że teraz dużo osób musi pisać te kartkówki sprawdziane w szkole i dużo osób, którzy mnie oglądają, są no młodsi. Więc jak najbardziej rozumiem to, zdajcie sobie to, żeby te oceny na koniec roku się zgadzały. We wakacje pewnie się to zmieni, ale i tak dziękuję, że jesteście ze mną, że dajecie łapki w górę, dajecie suba, dajecie komentarz, normalnie wszystko, nawet napisanie kropki w komentarzu, tak wszystko doceniam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, który będzie nawet ciekawy i będzie pomysłem od jednego widza w komentarzu, więc jeżeli macie jakieś pomysły na film, możecie w komentarzu jak najbardziej pisać i czasem wybieram takie właśnie komentarze. Do zobaczenia w następnym filmie, no i hejka!